Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, przy mikrofonie ksiądz Łukasz Romańczuk i zapraszam na naszą kolejną rozmowę z Niedzielą Wrocławską. I dziś naszym gościem jest pan Marcin Staszak, wiceprezes Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Opiekunów Medycznych i Pracowników Pomocy Społecznej, a także autor książek o tematyce szpitalnej. Szczęść Boże.
Cześć Boże, witam serdecznie.
I dziś chcemy w naszej rozmowie pomówić nie tylko o książkach, które są autorstwa pana Marcina i które zwiążą się też i ze świadectwami osób, które spotyka na swojej drodze, ale także o samej misji szpitalnej. Na samym początku, panie Marcinie, czym jest misja szpitalna i jak się rozpoczęło to dzieło?
Ja bym powiedział kolokwialnie, że misja szpitalna jest w ogóle tym całym procesem pochylenia się nad człowiekiem cierpiącym, bo tutaj w zasadzie o człowieka cierpiącego, o człowieka potrzebującego chodzi. Misja szpitalna w zasadzie na mojej drodze życia rozpoczęła się dwadzieścia cztery lata temu, kiedy po raz pierwszy trafiłem, powiedzmy jako wolontariusz do hospicjum Ojców Bonifratrów tutaj we Wrocławiu. I w zasadzie to jest ten mój początek drogi tej całej misji szpitalnej.
Też spotyka pan na swojej drodze ludzi, którzy dzielą się swoim cierpieniem, doświadcza pan też tego cierpienia drugiego człowieka. I czy rozeznaje pan to jako taką realizację swojego powołania, bycia przy takich osobach?
Tak, oczywiście. Jak już wspomniałem, właśnie ta cała droga, cała nauka jakby towarzyszenia drugiemu człowiekowi, nie zapomnę do dzisiaj, pomimo upływu lat, to właśnie ten cały proces pielęgnacji, bym powiedział, człowieka cierpiącego, którego spotkałem w hospicjum. I ta droga nastąpiła kontynuacja aż do tej pory, tak? Czyli aż do momentu, kiedy skończyłem szkołę opiekuna medycznego w Oleśnicy, to był dwa tysiące dziesiąty rok. Później praca w schronisku Brata Alberta, praca z osobami bezdomnymi, aż później po pracę w domach opieki społecznej i w szpitalach, głównie we Wrocławiu. Cały czas ta misja szpitalna wypływa w moim życiu, czyli w sercu. Gdybym wtedy dwadzieścia cztery lata temu nie pojawił się w hospicjum, pewnie nie wiem, gdzie bym był dzisiaj. A ta droga zaczęła mnie po prostu kształtować aż do dzisiaj.
W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukazała się pana autorska książka pod tytułem Pomagać najciszej. Jest to zbiór esejów opisujących codzienność, wyzwania i głębokie doświadczenia osób pracujących w opiece nad osobami chorymi. Jeżeli ktoś sięgnie do tej książki, to wiadomo, że spotyka się też i z pewnego rodzaju pana opisem. Ale jakby pan mógł zachęcić osoby do tego, aby zajrzały do tej publikacji?
Ja chciałbym zachęcić też nie tylko opiekunów medycznych, ale i opiekunów rodzinnych, bo w zasadzie ta książka również jest skierowana i zaadresowana do tej grupy osób, dlatego że opiekun medyczny spotyka się z, z takim ogromnym również trudem, takim dnia codziennego, bo inaczej jest, kiedy pracujemy w szpitalu i kończymy dyżur po dwunastu godzinach i każdy wychodzi do, do swojego domu i ten rozdział dyżuru zamyka, a inaczej jest, kiedy towarzyszy się dwadzieścia cztery godziny na dobę swojej najbliższej osobie. To jest ogromny trud.
Dlatego w tej książce Pomagać najciszej to nie tylko jest ten cały, bym powiedział, taki wydźwięk, taki ogólny pomagać najciszej, jak to, jaka to jest piękna i wspaniała misja, ale ona za sobą również w tych felietonach dwudziestoczterorozdziałowych ukazuje również pewną samotność również opiekuna. Opiekuna nie tylko tego zawodowego, ale takiego rodzinnego.
To jest jedna publikacja, a drugą jest ze Szpitalnego klęcznika. Pan też opisał, jest to chwila do zatrzymania się pośród codziennego trudu i, i cierpienia. I jakby podkreślone jest to, że jest to modlitewnik medyka. Czy ważna jest modlitwa? Przeżywanie wiary, jeżeli chodzi o tą styczność też i z bólem i cierpieniem?
Dla mnie osobiście modlitwa i jak najbardziej ma ogromną moc i znaczenie, ponieważ wtedy ta cała praca, bo można przyjść, powiedzmy, ja bym powiedział w cudzysłowie, odwalić dyżur i okej, jest, jest, jest wszystko dobrze, ale inaczej, kiedy jest w połączeniu w tej całej opiece również podkreślona wartość, wartości Boże, czy wartości znaczenia modlitwy, bo w modlitwie również można odpocząć. Mi się tutaj nasuwają słowa brata Alberta, który kiedyś, który przekazywał swoim właśnie współbraciom, jak tworzył zgromadzenie albertyńskie, właśnie, że nie tylko ta praca przy człowieku potrzebującym, ale również udać się właśnie do pustelni, tak, i oddać się modlitwie. Ja to odkryłem te słowa ponad dwadzieścia lat temu i one do dzisiaj we mnie żyją. Każdy opiekun, znaczy fajnie by było, gdyby każdy opiekun spotkał się z Panem Bogiem i każdy opiekun odkryłby tą wartość te, tego duchowego odpoczynku, bo zarazem i wiara, i pełnienie tej pomocy nad człowiekiem, który naprawdę jest bardzo ciężko chory, czy właśnie w hospicjach, czy w domach opieki, czy również na oddziałach szpitalnych, jest takim, powiedzmy, duchowym oddechem. Może się stać takim duchowym oddechem wiary.
A w takim spotkaniu z człowiekiem cierpiącym, czy też umierającym, kiedy pan dostrzegał to może posługując też w hospicjum, czy nie pojawiają się takie wątpliwości albo pytania, Panie Boże, po co w naszym życiu tyle cierpienia?
Oczywiście, że tak, że pojawiały się również tak, takie pytania, kiedy widziałem na przykład, bo mam wiele obrazów przed oczami, rodziny, które przykład dwadzieścia cztery godziny na dobę towarzyszyły swoim najbliższym członkom właśnie w szpitalu. To dla mnie, nie wiem, ogromny medal dla rodzinnych opiekunów, bo nie dosyć, że jest i opiekuje się również w szpitalu, zostaje właśnie chorą mamą, tak, czy z chorym dzieckiem i również później jeszcze w domu i tak, by nieustannie i nieprzerwanie. Pojawiały się nieraz takie myśli, dlaczego? Ale Bóg nie zsyła cierpienia na człowieka. Myślę, że w tym cierpieniu, w ogóle w tym całym obliczu cierpienia, to zobaczyć coś więcej, ja bym powiedział, tak? No to tutaj się już kłania takie patrzenie takie profetyczne, czyli takie duchowe, czyli spojrzeć oczami Jezusa.
I wróćmy jeszcze na chwilę do Szpitalnego klęcznika. Jest to zbiór modlitw, tak? Możemy rozumieć, ale takich ułożonych przez Pana jako dzieło też i może własnych takich też rozmyślań, modlitwy. I jest to modlitewnik medyka. Co tak naprawdę osoba sięgająca do tego znajdzie w tej książce, w tym modlitewniku?
Wszystkie myśli, które zawarte zostały w, w każdym rozważaniu, rozważaniach różańcowych czy rozważaniach Drogi Krzyżowej, zostały napisane właśnie w, przez całym moim życiu, kiedy miałem możliwość i mam możliwość również do dzisiaj opiekować się osobami cierpiącymi, osobami chorymi. Czyli jest przedstawiony obraz człowieka ubogiego, człowieka bezdomnego, człowieka właśnie chorego, nawet w tym stanie terminalnym bym powiedział. To są jak tak naprawdę ubrane relacje na podstawie właśnie rozważań. Moje relacje osobiste właśnie z, z osobami bezdomnymi i osobami chorymi w formie właśnie tych rozważań.
Bo też przez wiele lat już pan posługuje wśród osób chorych, też była posługa wśród bezdomnych. A tak z perspektywy pana jako człowieka wierzącego, jak dostrzegać w takich osobach Chrystusa?
Ja na przykład to odkryłem. Wystarczą drobne takie elementy. Ja często właśnie podkreślałem w swoich felietonach, że drobne choćby szczegóły, czyli kiedy podajemy, podajemy szklankę wody choremu, tak, to są takie drobne elementy i w tych można dostrzec te żywe, proste przesłanie modlitwy. Kiedy na przykład towarzyszymy człowiekowi w różnych rozmowach, choćby na przykład ja pamiętam rozmowy z pacjentami, którzy cierpieli na demencję. To były rozmowy niejednokrotnie o tym samym, bo te osoby zapominają po prostu o, o wcześniejszych rozmowach, tak, co, co było wcześniej, o czym wcześniej żeśmy rozmawiali. I ta cierpliwość cała, czyli ta cała pokora, to to jest ten element taki, bym powiedział, no, żywej pomocy. Bo, bo to jest o, ogromny trud wysłuchać kogoś z, z wielką uwagą, z wielką cierpliwością, z wielką pokorą. To jest bardzo trudne. Niejednokrotnie ja wiem o tym, że opiekunowie medyczni, nawet zawodowi, mają mało cierpliwości. Ja sam łapałem się nieraz w swojej pracy, że tej cierpliwości mi brakowało. Bo już by chciał człowiek na szybko. Na szybko chciałby człowiek nakarmić, na szybko chciałby człowiek porozmawiać, na szybko, nie wiem, chciałby człowiek coś podać, a to nie jest tak. A tu trzeba więcej uwagi poświęcić. To ja również no, sam siebie po prostu musiałem kontrolować, że to nie jest tak na szybko, że tu wymaga poświęcenia. Jak człowiek to wyrobi, myślę, że opiekun zawodowy, kiedy to wyrobi w sobie, to zobaczy coś więcej. Trzeba się otworzyć, myśl tego człowieka, który cierpi. To jest bardzo trudne, bo łatwiej się rozmawia o tak o obrazowo, czy, czy łat, łatwiej się pisze, a inaczej, kiedy jesteśmy w miejscach, w takich ośrodkach, tam gdzie przebywają osoby bezdomni, tak, czy naprawdę w hospicjum, to jest zupełnie inny już świat. Jak ja miałem dwadzieścia jeden lat, po raz pierwszy na dyżur do hospicjum, dla mnie to było przerażenie. Od razu zdarzenie ze śmiercią. Ja nie byłem wtedy przygotowany, bo jeszcze wtedy nie istniały szkoły dla opiekunów medycznych, bo opiekun medyczny wszedł w dwa tysiące dziewiątym roku, tak mniej więcej zaczął wchodzić na rynek zdrowia i szkoły też nie uczą, tam nie ma aż tak dużo psychologii, czy warsztatów psychologicznych, czy terapeutycznych dla opiekunów medycznych. Nie, to już uczy samo życie. I teraz właśnie ode mnie zależy, czy ja mam w sobie odrobinę wiary i wejdę w tą przestrzeń wiary, czy na nią się zamknę i będzie to po prostu sama rutyna. Bo może być sama rutyna w sam, również w pomaganiu, może być sama rutyna, tak? Podać, ubrać, nie wiem, nakarmić, wykonać jakiś pewien proces pielęgnacyjny i dziękuję, idę teraz do kolejnego pacjenta i tak dalej. To zupełnie też inaczej funkcjonuje się w szpitalach, a zupełnie inaczej funkcjonuje się w takiej, bym powiedział, opiece prywatnej. Jeden na jeden. To jest zupełnie też inna specyfika pracy.
Są też takie osoby, które z jednej strony rozeznają, że świetnie by się odnalazły jako opiekun medyczny, jako osoby, które mogą też być wolontariuszami, czy to chociażby w szpitalach, hospicjach, czy w ośrodkach dla bezdomnych, ale brakuje im tego jednego kroku do przodu, bo gdzieś pojawia się strach. Jakby pan na przykład próbował zachęcić takie osoby, przełamując ich, ich ten strach, aby odważyły się służyć takim osobom?
Dzisiaj w ogóle jest wiele możliwości, jeśli chodzi o tą formę wolontariatu. Są fundacje, są również organizacje, które, które jakby tym pierwszym krokiem e, takiego, takiej osoby, która e, chciałaby podjąć taką, powiedzmy, taką misję i, i spotkać się z drugim człowiekiem, to dobrym miejscem, myślę, że może nie od razu jest to hospicjum, ale na przykład choćby dom opieki. Myślę, że we Wrocławiu są domy opieki na, na, otwarte również na wolontariuszy i na przykład poprzez samo przebywanie z seniorem. To jest fajna sprawa. Chciałbym przez to powiedzieć, żeby nie bać się seniorów, nie bać się po prostu chorych. Kiedy się przełamie ten pierwszy krok, nie chodzi o, od razu o pielęgnację w takim, można by powiedzieć, zawodowym znaczeniu, ale wystarczy ta sama rozmowa. Myślę, że je, jeśli się zacznie słuchać z uwagą, z taką empatią drugiego człowieka, który w tym poczuciu swojej samotności, osamotnienia, swojego cierpienia, demencji, czy chorób nawet bym powiedział onkologicznych, pokocha się tę pracę, pokocha się ten taki bym powiedział proces takiego towarzyszenia, po prostu towarzyszenia drugiemu człowiekowi.
Ponieważ celem naszej rozmowy też jest i promocja poezji, tutaj w sposób szczególny poezji szpitalnej, teraz poprosimy naszego gościa o to, aby dał chociażby przykład, fragment swojego autorstwa.
Szpitalny aniele stróżu, naucz mnie wylogować się po ostrym dyżurze. Pomóż uciszyć komórki, choćby na jeden dzień. Daj mi siłę, by nie tonąć w medycznych portalach, lecz w ciszy, tej ze szpitalnej sali. Badacie własne serce, gdy słowa topnieją od niemocy w kroplówkach. Po każdej diagnostyce bądź obecnością, szpitalny towarzyszu, w moim opiekuńczym powołaniu, bądź wsparciem dla cierpiących, aniele nadziei. Wybłagaj łaskę na oddziałach ratunkowych, gdzie Ty jesteś pierwszą pomocą dla dusz i ciał, orędowniku zmęczonych, ratowniku ludzkiej bezradności, pielęgniarzu ran przeszłości, opiekunie czystych serc. Ty, co przyjmujesz nasze przyrzeczenia ratowania ludzkiego życia w świetle karetkowych sygnałów wśród chorych, we dnie i w nocy. Bądź przed każdym dyżurem i w ciszy szpitalnego brudownika. To przecież ślubowałem.
Dziękujemy bardzo i panie Marcinie, na koniec proszę nam powiedzieć, gdzie można dostać książki pana autorstwa i te wszystkie rozważania, modlitewniki.
Wszystkie książki, które stały, jest ich sześć, czyli taka cegiełka i najbardziej bliska mojego sercu, Pomagać najciszej, później ze Szpitalnego klęcznika, poezje szpitalne, Życie po kryzysie również, po drugiej stronie cierpienia, i Zwierzenia ze Szpitalnego Brodownika można dostać na stronie wydawnictwa Ridero. One są dostępne w formie papierowej i w formie booka.
Zobaczmy, jak można w piękny sposób łączyć też i pomoc drugiemu człowiekowi, poprzez to, że później to doświadczenie jest przelane też na papier i przekazane innym. Dziękuję bardzo, panie Marcinie, za tę rozmowę i zachęcamy do tego, aby sięgać do poezji szpitalnej, aby to doświadczenie pana Marcina także stało się naszym udziałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie Państwu.
Panem Bogiem.